Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. No, <laughs> szanowni, życie dynamiczne, sytuacja dynamiczna. Dużo się dzieje ostatnio w moim życiu, ale już jest w porządku. No, tutaj ręka wygląda jak wygląda, już jest tutaj ładnie zaopatrzona. Założonych mam 9 szwów. Nie wiem, tutaj będzie pewnie zdjęcie, to zobaczycie. Wszystko jest w porządku, jestem w dobrej kondycji, trzymam się, także jest ok. Moi drodzy, kilka tematów dosyć istotnych uciekło, no niestety tak to w życiu bywa, ale ja postaram się je skomentować i tak w swój oczywiście subiektywny sposób. Szanowni, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze pod moimi shortami, te, które nakręciłem tam podczas mojej wizyty wczorajszej na stacji pogotowia, jak również jak już byłem w domu. Za wszystkie komentarze i te lajki i słowa wsparcia bardzo dziękuję. Świadczy to o jednym. Po prostu jestem dla was kimś ważnym w jakiś sposób. Naprawdę mi to bardzo imponuje, naprawdę. Dlaczego? Taki zwykły człowiek jak ja skupia takich zacnych ludzi wokół siebie. No jest mi po prostu niezmiernie miło i jeszcze raz serdeczne dziękuję za to, że takim zaufaniem mnie po prostu obdarzyliście. Jeszcze raz dziękuję. Przechodzimy do materiału bez mojego zbędnego ględzenia. Moi drodzy, pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to temat związany z pewnym filmem. Krótkim filmem, krótkim materiałem, ale zobaczcie.
Більше цього, це перш за все величезна небезпека для поляків, і я розумію, що вони це розуміють, бо на сьогодні, коли кожен десятий житель Польщі – це українець, розхитувати неприязнь між українцями і поляками – це вже дуже небезпечно, перш за все для Польщі. Бо це на території Польщі почнуться бійки, бо це на території Польщі почнуться підпалювання якихось там магазинів, будинків і так далі. І це перш за все впливає на внутрішню безпеку Польщі. Тож про це, перш за все, мають думати польські кандидати.
Tak, moi drodzy, jest to pani Natalia Panczenko, tak, która dosyć mocno agitowała za tą pomocą dla Ukrainy. Ja też z tą panią się ściąłem, tak, na TikToku, na początku tej awantury ukraińskiej, kiedy ona tam mocno agitowała na TikToku i ja zadałem jej pytanie, Gdzie podziały się agregaty prądotwórcze? A wiecie, że ja zawsze jak zadaję pytanie, to ja już znam odpowiedź. Bo ja wtedy namierzyłem te agregaty na Ukrainie. Ci, którzy oglądali mój kanał od początku, kiedy była jeszcze w wersji Rolnik komentuje, pokazałem materiał filmowy, gdzie te agregaty pojechały, jak były sprzedawane i jak były rozdystrybuowane. Ta pani za tym stała. Wtedy ta pani mnie zwyzywała od ruskich agentów, bo tylko tak potrafią. Oczywiście zbluzgała, jak to się mówi, a na koniec zablokowała generalnie. Wiecie, z takimi osobami to jest jak granie w szachy z gołębiem. Poprzewraca wszystkie pionki, nasra na szachownicę, a później będzie chodził dumny z tego, co zrobił. Tak samo jest dyskusja z tą panią. Ale tam, jak widzieliście na tym materiale, tam była jeszcze taka mapka wrzucona i było napisane niezłomna kraina. Ta pani bardzo mocno agituje, bo ta pani jest dosyć dobrze opłacaną aktywistką przez ekipę George'a Sorosza. Tak, moi drodzy, chciałem wam zwrócić uwagę, że ta pani również brała udziały w 2014 roku. Tak, mimo swojego młodego wieku brała w 2014 roku w Odessie. Różnego rodzaju robiła akcje, jak również nawet fotografowała zwłoki tych zamordowanych ludzi, gdzie napisała na swoim koncie: psu należy się psia śmierć. Tak ona mówi o ludziach, którzy nie są z Ukrainy. Tylko ona jest taką bojowniczką, moi drodzy, o swój kraj. Tak tu agituje, ale uciekła do Włoch. Dlaczego? Żeby nie iść na front? No, ale okej. I przejdźmy teraz do tego naszego polskiego wątku. Ona tu powiedziała taką bardzo ważną, istotną sprawę, o której ja mówiłem niejednokrotnie, gdzie politycy niektórzy w prywatnych też wiadomościach mówili, że głupoty opowiadam, skąd mam takie informacje. Ta pani powiedziała, że co dziesiąty członek naszej społeczności polskiej to jest Ukrainiec. Wychodzi na to, że ich jest około 4 milionów, tak? No tak by wychodziło. To jest potężna armia, moi drodzy. I to, co ona powiedziała, moi drodzy, to są po prostu groźby karalne. Mało tego, to jest sabotaż, dywersja, jak zwał, tak zwał. To, co ona zapowiada. A przypomnijcie sobie Marywilską. Wszyscy mówili, że to rosyjski wywiad. Tylko zauważcie, że wszelkie te sytuacje, które miały do tej pory w Polsce z podpaleniami, z pobiciami i tak dalej, różne takie, zawsze przeważnie byli łapani Ukraińcy. Oczywiście dorabiana była do tego ideologia, że to ruski wywiad. Wiecie co? Jakby ruskie mieli coś podpalić, to by nie robili tego z halą na Marywilskiej, prawda? No właśnie. Gdyby ruski wywiad miał coś zaatakować, to raczej coś strategicznego, a nie doprowadzać kupców i innych do upadłości.
Tak, moi drodzy. A już słyszymy, że polska policja, o ile jeszcze taka istnieje, nie radzi sobie z grupami przestępczymi ze wschodu. Są na to materiały filmowe. Więc powiedzcie mi, jak taka pani może mieć swobodny wjazd do Polski? Może mi ktoś to wytłumaczy z was, moi drodzy, bo ja po prostu nie wiem. Szanowni, i tu taka informacja zza wielkiej wody od samego Scotta Rittera. Tak, Scott Ritter. Kto nie wie, wygooglować. Oczywiście ja wiem, że wy wszyscy wiecie, kto to jest Scott Ritter. To taki był żart. Scott Ritter oświadczył, że Ukraina nie może już dłużej powstrzymywać postępów wojsk rosyjskich. Cytuję. Rosja wygrała dziś wojnę na wyniszczenie i będą kontynuować postępy, tak jak czyni to teraz. Ukraina nie może nic zrobić, żeby temu zapobiec. Brakuje sprzętu, brakuje ludzi, brakuje pieniędzy, żeby ustabilizować sytuację. Maszyna wyniszczająca jest tak po stronie Rosji, że rozdrabnia wszystko, co Ukraińcy jej rzucą. Rosja nawet nie pomyśli o zamrożeniu konfliktu, ponieważ rozumie, że Zachód wykorzysta tę przerwę do dozbrojenia się i poprawienia swojej pozycji, a nowy prezydent Donald Trump musi przede wszystkim wyjść z założenia, że Rosja w każdym przypadku z powodzeniem osiągnie wszystkie cele. Tak. W tej chwili cały Zachód jest niezrównoważony właśnie dlatego, że Rosja wygrywa wojnę dzięki wyższości swojego kompleksu militarno-przemysłowego, wyższości swojej gospodarki, a przede wszystkim narodu i obywateli. Ale Rosja nie zrezygnuje z żadnej z tych pozycji, aby prezydent USA zyskał jakąś polityczną pozycję negocjacyjną. No i trudno się ze Scottem Ritterem nie zgodzić, moi drodzy. Ale zauważcie, oni wszyscy teraz mówią to, co my mówimy od 3 lat tak naprawdę. No cóż, no my nie mamy takich zasięgów, my jesteśmy niepopularni. Ale przypomnijmy sobie akurat nie Scotta Rittera, ale innych polityków słowa. Doskonale wiecie, o kim mówię. Jak to teraz wyglądają? Tylko czy politycy mają wstyd? No właśnie. Moi drodzy, byliśmy tutaj za wielką wodą u Scotta Rittera. Trudno nie wspomnieć o tej sytuacji. Otóż na waszych ekranach jest Donald Trump z największym zbrodniarzem XXI wieku, Benjaminem Netanyahujem. O co chodzi? Premier Izraela odwiedził Stany Zjednoczone, Waszyngton, stając się pierwszym zagranicznym przywódcą, który odwiedził Donalda Trumpa od czasu jego powrotu do Białego Domu. Moi drodzy, w moim odczuciu jest to bardzo wymowne, ale lecimy dalej. W tym samym czasie demokraci postanowili zrobić Trumpowi na złość i w kongresie zawiesili sprzedaż broni do Izraela za kwotę 1 miliarda dolarów, co miało zostać ogłoszone pod koniec wizyty Netanyahuja. Chociaż demokraci nie będą w stanie całkowicie zablokować tej pomocy, to jednak spowoduje to pewne trudności i szkody polityczne dla Trumpa. Mimo to po rozmowach z Netanyahujem Trump wygłosił szereg głośnych oświadczeń. Jedno z nich mówiło o tym, że Stany Zjednoczone są gotowe okupować strefę Gazy i rozpocząć oczyszczanie tej enklawy. Moi drodzy, co to znaczy oczyszczanie? Zaraz wam powiem.
Arabia Saudyjska wesprze działania USA na Bliskim Wschodzie. Problem jest taki, że Arabia Saudyjska nie potwierdziła tego. Nawet chyba jej nikt o to nie zapytał. Stany Zjednoczone ogłoszą swoje stanowisko w sprawie własności zachodniego brzegu Jordanu w nadchodzących tygodniach. Republikanie złożyli w Senacie Izbie Reprezentantów USA projekt ustawy mający na celu zastąpienie w oficjalnych dokumentach określenia Zachodni Brzeg określeniem Judea i Samaria. Netanyahu z kolei nazwał Trumpa największym przyjacielem Białego Domu w całej historii Izraela. Ale moi drodzy, to jeszcze jest nie wszystko. Otóż jeden z reporterów zapytał Donalda Trumpa, co to znaczy to oczyszczenie etniczne, takie w stylu MAGA, czyli Make America Great Again. I reporter pyta prezydenta o możliwości relokacji Palestyńczyków z Gazy. Pytanie. Ile osób rozważacie relokować z Gazy? Donald Trump odpowiada. Mówimy o około 1 700 000 ludzi. Wierzę, że zostaną przesiedleni w miejsce, w których będą mogli cieszyć się pięknym życiem bez ciągłego strachu przed śmiercią. Zaraz, zaraz, moi drodzy. Czy on właśnie przyznał, że 600 tysięcy Palestyńczyków wyparowało? Przed 7 października populacja Gazy wynosiła 2 300 000 ludzi. Gdzie jest te 600 tysięcy? A teraz zastanówmy się, pakt migracyjny przyspiesza, a oni chcą relokować Palestyńczyków z tamtych rejonów. Polska wszem i wobec, mówimy o rządzących, oświadczają oficjalnie, że są sojusznikami Izraela. Nawet list żelazny Netanyahujowi dali. Rozumiecie, co tu się odstawia? Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, bo mnie włosy po prostu stanęły dęba. Tych niewiele, co mam. Szanowni, oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, co się w tej chwili dzieje w Polsce. A teraz wam pokażę i będziecie zszokowani. Tak, moi drodzy, to są rosyjskie media. O co chodzi? Ja przeczytam tłumaczenie. Z Izwiestii to jest. Sprawa karna pod zarzutem zamachu stanu wszczęto przeciwko premierowi Polski Tuskowi. Zapowiedział to prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski. Oprócz Donalda Tuska o organizację spisku podejrzewa się marszałka Sejmu i Senatu, szefa Centrum Prawa Rządowego oraz niektórych sędziów i prokuratorów. Zarzuty wobec urzędników związane są z działalnością w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem była zmiana ustroju konstytucyjnego Polski. W odpowiedzi na zarzuty polski premier opublikował film, na którym ironicznie mówi o otwarciu sprawy. Na nagraniu Tusk gra w tenisa stołowego i nazywa to poważną sprawą, a do oskarżeń o gospodarcze niedociągnięcia, proponuję wrócić później. Moi drodzy, ale to jest jeszcze nie wszystko, bo tutaj co pisze RIA Nowosti. Ja tu zacytuję. 31 stycznia podpisałem 60-stronicowe zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa zamachu stanu przez premiera ministrów, marszałka Sejmu, marszałka Senatu, posłów i senatorów koalicji rządzącej, przewodniczącego rządu Centrum Legislacyjnego, niektórych sędziów i prokuratorów, a także inne osoby. Tak powiedział Bogdan Święczkowski dziennikarzom. Według niego po otrzymaniu oświadczenia prokuratora wszczął śledztwo w sprawie karnej. Śledztwo w tej sprawie rozpoczął prokurator Michał Ostrowski. Moi drodzy, to powiedziała w tej chwili RIA Nowosti. A tutaj chciałem taką troszeczkę prywatę wam powiedzieć, bo ten prokurator Michał Ostrowski to jest jako ten jeden z niewielu, którzy się postawili Bodnarowi i nie zrezygnowali ze stanowiska. I powiem tak, chłop urodził się w Radomsku. Nie tylko ja pochodzę z Radomska. Tak, moi drodzy. Takie, jak to się mówi, buntownicze dusze. No oczywiście to taki żart, ale poniekąd dumny jestem z człowieka. To tak wygląda. Natomiast, moi drodzy, jeżeli już w Rosji piszą o takich tematach, to znaczy, że sprawa jest poważna. Powiedziałem, moi drodzy, że skoro Rosja opowiada na takie tematy związane z Tuskiem, już w swoich mediach pompuje to tak naprawdę z każdej strony, to tak, wspomniałem wcześniej, wiedzcie, że coś się dzieje. I to nie jest ruska propaganda, oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, ale następuje odwrót. Odwrót tak naprawdę wszystkich popleczników krainy wideł i siekiery. Przykład, proszę bardzo, otóż na waszych ekranach nomen omen nie kto inny, tylko Olaf Scholz. O co chodzi? Olaf Scholz powiedział, że skoro Ukraina w tej chwili chce dalej wojować, to niech wojuje za swoje pieniądze. Można to tak odebrać. Zacytuję. Bardzo egoistyczne i bardzo egocentryczne postępowanie Ukrainy powoduje to, że Niemcy nie mają dużej chęci poświęcać swoich zasobów do rozwiązania tego konfliktu. Tak, moi drodzy, Olaf Scholz to powiedział. No i cóż, panie Scholz, rzadko się z panem zgadzam, ale przez grzeczność nie zaprzeczę. Tak, moi drodzy, i to był ostatni news dzisiejszego raportu. Ale raport nie może odbyć się przecież bez suchara. Telewizyjny program rozrywkowy pod tytułem 1 z 10. Pan Tadeusz Sznuk, prowadzący, zadaje uczestniczce pytanie. W spodniach i na świadectwie. Uczestniczka myśli i zaczerwiona mówi: pała. Prowadzący: to też, ale chodziło nam o pasek.
Tak, moi drodzy, i tym dowcipem zakończę dzisiejszy odcinek. Komu się podobało, to pamiętajcie o lajku, subie i oczywiście o puknięciu w dzwoneczek. I teraz, moi drodzy, ciekawe ogłoszenie parafialne. Jutrzejszy live będzie, moi drodzy, z udziałem Sebastiana Rosa i Justyny Krasowicz. Będzie to drużyna Brauna. Tak, moi drodzy. Zobaczymy, co nam ciekawego powiedzą. Za to sobotni live będzie z przytupem i z przyświstem.